Kira Rudik, member of Ukrainian Parliament, leader of political party Holos, uh, is with us.
Kira Rudik, deputowana ukraińskiego parlamentu, liderka partii Głos.
Uh, good afternoon.
Dzień dobry. Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Hello, and thank you so much for having me.
Um, please uh, tell us uh, what do you think about uh, Donald Trump's last actions regarding Ukraine and Putin?
Co pani myśli o ostatnich działaniach Donalda Trumpa odnośnie do Ukrainy i Putina?
Um, we do not accept that there are some negotiations by the United States uh, and uh, uh, Russia in Saudi Arabia, as President Zelensky said.
Jak powiedział prezydent Zełenski, nie akceptujemy tego, że toczą się jakieś negocjacje między U S A i Rosją w Arabii Saudyjskiej
And we are waiting for the United States to come up with some coherent position.
i czekamy, kiedy Stany Zjednoczone przedstawią jakieś spójne stanowisko.
Because as of right now, we have heard really different things from Donald Trump, from uh, his uh, Secretary of Defense, Pete Hegseth, from Vice President J D Vance, and from Keith Kellogg, the special envoy for Ukraine.
Bo dotychczas słyszymy wiele różnych rzeczy od Donalda Trumpa, od sekretarza obrony Pete'a Hegsetha, od wiceprezydenta J D Vance'a i od Keitha Kellogga, specjalnego wysłannika do spraw Ukrainy.
So I think the fair thing uh, would be to wait until Keith Kellogg's trip to Ukraine that is planned for this week.
Zatem dobrze by było zaczekać na podróż Keitha Kellogga do Ukrainy, która jest zaplanowana na ten tydzień.
We have seen before that um, many European leaders have changed their position on Ukraine when they have come here and have acknowledged what is really happening, have seen people who lost everything because of Russia's aggression, have traveled to the front line, have uh, talked to um, different victims of the aggression, and have spent some time uh, at the um, bomb shelter during the attack.
Widzieliśmy już, jak wielu europejskich przywódców zmieniało swoje stanowisko wobec Ukrainy, kiedy przyjechali tutaj i zobaczyli, co tutaj się dzieje. Spotkali ludzi, którzy stracili wszystko przez rosyjską agresję, pojechali na linię frontu, porozmawiali z ofiarami agresji i spędzili trochę czasu w schronie podczas bombardowania.
So we hope that Keith Kellogg's visit will give him a better perspective if about what is happening in Ukraine and how it can end.
Mamy nadzieję, że wizyta Keitha Kellogga da mu lepszą perspektywę na to, co dzieje się w Ukrainie i jak to można zakończyć.
Do you think that uh, Donald Trump uh, can say no to Putin?
Czy myśli pani, że Donald Trump może powiedzieć Putinowi nie?
I hope that, right?
Mam nadzieję.
We right now are in the situation where we can only hope these things.
Teraz możemy tylko mieć nadzieję.
But there is a bigger question, and this question is um, that as of right now, there is no deal or no proposal at the table.
Ale jest ważniejsze pytanie. Na razie jeszcze nie ma konkretnych propozycji na stole, ale każda propozycja musi mieć podstawę, którą są gwarancje bezpieczeństwa.
However, every proposal should come with a baseline, and this baseline is the security guarantees. So no matter what we think or not think about position of Donald Trump uh, to Putin, is the question would be really of who can defend his values best.
Także niezależnie co myślimy o postawie Donalda Trumpa wobec Putina, pytanie brzmi, kto potrafi lepiej bronić swoich wartości? Czy to będzie Donald Trump, czy to będzie Putin?
Would that be Donald Trump or would that be Putin?
Uh, security guarantees, what should they be for Ukraine, for Ukrainians to feel uh, safe and secure again?
Gwarancje bezpieczeństwa. Jakie powinny być, żeby Ukraina, Ukraińcy czuli się znowu bezpiecznie? To proste.
Well, it's very simple.
To musi być zapewnienie, że Rosja nie zaatakuje nas znowu.
It's assurance, whatever way it would be, that Russia would not attack us again. That can come in many different ways.
To można zrobić na różne sposoby.
It could be accepting uh, controlled territories of Ukraine to NATO.
To może być przyjęcie kontrolowanych przez Ukrainę terenów do NATO.
It could be arming Ukraine to the point where we feel protected.
To może być takie uzbrojenie Ukrainy, że poczujemy się chronieni.
It could be getting here uh, international security corps.
To może być wysłanie międzynarodowych sił bezpieczeństwa.
It Be um, other ways.
To mogą być jeszcze inne sposoby, ale nie wiem, które z nich będą wykonalne.
However, um, I don't know like which of those would be executable, because many ideas that we hear right now from our allies are simply not taking into consideration the, the type of the war that is going on.
Wiele pomysłów, jakie słyszymy od sojuszników, nie bierze pod uwagę tego, w jaki sposób ta wojna jest prowadzona.
And it's very different war that uh, First World War and Second World War and special operations that were going throughout uh, different countries during the recent days.
To zupełnie inna wojna niż pierwsza czy druga wojna światowa, czy operacje prowadzone w różnych krajach w ostatnich latach.
Uh, for now, it seems like uh, Donald Trump is bypassing Ukraine.
W tej chwili wygląda, jakby Donald Trump pomijał Ukrainę, rozmawia sam na sam z Putinem, organizuje rozmowy rosyjsko-amerykańskie w Arabii Saudyjskiej, bez Ukrainy, bez państw europejskich.
He's talking to Putin one-on-one. He's, um, as you said, uh, planning to have Russian-American talks in Saudi Arabia without Ukraine, without um, European uh, countries.
Jak się z tym czujecie?
Uh, how do you feel about this?
Myślicie, że oni mogą zawrzeć porozumienie ponad waszymi głowami, nawet nie uwzględniając waszego stanowiska?
Do you think that they can make a deal over your, or not, not considering even uh, your stance, mm, and uh, what would you do then?
Co wtedy zrobicie?
Well, it will be very hard to make a deal without considering Ukraine's position, uh, simply because we have a million people army right now that is constantly, every single day, is fighting Russia.
Byłoby trudno zawrzeć porozumienie, nie uwzględniając zdania Ukrainy, choćby dlatego, że mamy milionową armię, która cały czas, każdego dnia walczy z Rosją.
And the peace deal and any agreement requires that Ukraine also agrees to stop attacking Russia, right?
I każda umowa pokojowa musiałaby wymagać, by Ukraina przestała walczyć, a my nie jesteśmy do tego skłonni.
And um, we are not inclined to do that. I want to remind you that in twenty twenty-two, at the beginning of full-scale invasion, there were not too many people in the world who believed in us and believed in our ability to fight back and to stand for more than a couple of days.
Przypominam, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, na początku pełnoskalowej inwazji, niewielu ludzi na świecie wierzyło w nas i nasze możliwości do obrony i wytrzymania dłużej niż kilka dni.
And Ukraine has proven at that time that we are capable at fighting and that we can fight back and that we'll be uh, fighting back even if we don't have anyone by our side.
I Ukraina udowodniła wtedy, że potrafimy walczyć i będziemy walczyć, nawet jeśli zostaniemy sami.
So right now, um, let's see what happens.
Zobaczymy, co będzie. Nie sądzę, żeby było w interesie Donalda Trumpa zawarcie z Putinem umowy, która bez Ukrainy po prostu nie zadziała.
I do not think it's in Donald Trump's interest to try to set a deal with Putin that without Ukraine will simply not work.
Z pewnością pokazaliście swoją wartość na polu walki,
Uh, for sure, you proved uh, uh, your worth on a battlefield, uh, but it will be hard to continue war if, for example, United States would stop, stop uh, sending uh, help, sending um, weapons, ammunition, uh, and uh, you know, satellites and uh, data and uh, so on.
ale będzie ciężko kontynuować walkę, jeśli U S A przestaną wysyłać pomoc, broń, amunicję, dane satelitarne i tak dalej. Jeśli zostalibyście pozostawieni sami.
Uh, you, if you would be left uh, alone, or do you think that European countries uh, will uh, keep helping?
A może liczycie, że kraje europejskie będą kontynuować pomoc? Teraz ma miejsce szczyt w Paryżu, w jakiś sposób przeciwny temu, co mówił Trump.
Today is uh, now uh, taking place a summit in Paris, uh, somehow uh, against the, what Trump uh, said uh, to this day?
Well, um, that's a very good question.
To jest dobre pytanie, czy kraje europejskie będą nam pomagać?
Uh, would European countries help us? And we want to hope, yes, for our sake and for their own sake.
I chcemy wierzyć, że tak. Ze względu na nas i ze względu na nich.
Because I think we have been speaking many times about what would happen if Ukraine wins.
Bo często mówi się o tym, co będzie, jak Ukraina wygra, ale myślę, że nie mówi się wystarczająco dużo o tym, co się stanie, jeśli przegramy.
I think we were not talking enough about what would happen if we lose. And then many European countries that are very afraid and have a border with Russia, um, they may have more of those borders if Ukraine is conquered, if Russia is not stopped, not in Kiev, not in Western Ukraine.
A wtedy kraje europejskie, które teraz się boją, które mają granice z Rosją, mogą mieć więcej granicy z Rosją, jeśli Ukraina zostanie podbita. Jeśli Rosja nie zostanie zatrzymana ani w Kijowie, ani w zachodniej Ukrainie, to wtedy na przykład Polska, Słowacja, Węgry, Mołdawia i inni będą musieli zmierzyć się z tym, że teraz oni mają Rosję u swoich granic, co, jak sądzę, nie pasuje do europejskich planów bezpieczeństwa.
Then, for example, Poland and Slovakia and Hungary and Moldova and many other will, will have to face that now they have Russia at their border, which I think is not coming uh, in alignment with European security plans. So I think as Ukraine is one uh, and unique nation that is ready to stand against the aggressor, and not only one aggressor, but actually a unity of China, Iran, Russia, and North Korea, who would not stop actually manufacturing their drones, weapons, supplies, and missiles.
Ukraina jest jedynym krajem gotowym do stawienia czoła agresorowi, nawet nie jednemu agresorowi, ale sojuszowi Chin, Iranu, Rosji i Korei Północnej, którzy nie przestają produkować dronów, broni, zaopatrzenia, rakiet. Europa musi zrozumieć, że Ukraina jest częścią europejskiego bezpieczeństwa i jest to w interesie wszystkich, aby uzbroić nas w najlepszy możliwy sposób.
Um, Europe needs to realize that Ukraine is a part of European security against the aggressor, and it's in everyone's interest to arm us at the best European capability right now. And moving forward, we need to understand that we will live in a situation when, when uh, U S uh, interests will be lying more in Indo-Pacific rather than in European theater of war.
Musimy też zrozumieć, że w najbliższym czasie Stany Zjednoczone będą się skupiać na rejonie Indo-Pacyfiku, a nie na europejskim teatrze wojny.
And um, European countries will have to accept this and figure out how to regroup and uh, rely more on themselves rather than on the United States.
I kraje europejskie będą musiały to przyjąć i pomyśleć, jak się przegrupować i liczyć bardziej na siebie niż na Stany Zjednoczone.
Uh, British Prime Minister uh, said he's ready to send British troops on the ground in Ukraine.
Brytyjski premier powiedział, że jest gotowy, by wysłać brytyjskich żołnierzy na Ukrainę.
Uh, do you ex- expect other countries in Europe to uh, follow uh, this?
Czy spodziewacie się, że inne kraje europejskie postąpią podobnie? I czy to wystarczyłoby, aby chronić Ukrainę i oczywiście inne kraje przed Rosją?
And do you think that uh, it could be enough to, uh, to protect uh, Ukraine and, of course, uh, other countries uh, from uh, Russia?
There are two questions here.
Tu nasuwają się dwa pytania.
The first question, are those troops coming armed?
Pierwsze, czy ci żołnierze będą uzbrojeni? A jeśli tak, to czy możecie najpierw przysłać tę broń, bo potrzebujemy jej już teraz?
And if so, can you send the arms first? Because we will, we, we need to use them right away. Uh, we never have asked other countries to send their, um, uh, their troops or peace force here, because we know that it's our obligation as Ukrainian citizens to defend our motherland.
Nigdy nie prosiliśmy innych krajów, by przysyłali tutaj swoich żołnierzy, bo wiemy, że to nasz obowiązek jako obywateli Ukrainy, aby bronić naszej ojczyzny.
And what we have asked always was uh, making sure that we get the means to fight with.
To, o co zawsze prosiliśmy, to były środki do walki. Na tym się skupiamy. Przyślijcie nam broń. O to prosimy.
And as of right now, this is our concentration. Send us the weapons. This is what we are asking. Second, what would happen if uh, British troops, British soldiers are killed here by Russia?
Po drugie, co się stanie, jeśli brytyjscy żołnierze zostaną tutaj zabici?
Uh, Are, uh, are the um, Brits ready to go to war with Russia, or are they going to accept that for some reason Russian troops will kill their troops?
Czy Brytyjczycy są gotowi, by iść na wojnę z Rosją, czy też zaakceptują, że z jakiegoś powodu rosyjscy żołnierze zabili ich żołnierzy?
And this is main question about sending any, any international corps here.
I to jest główna kwestia przy wysyłaniu tutaj jakichkolwiek sił międzynarodowych.
Because again, I think uh, what European leaders uh, do not realize is this war is very different from what everybody has used to.
Bo myślę, że europejscy przywódcy nie zdają sobie sprawy, że ta wojna wygląda zupełnie inaczej niż to, do czego są przyzwyczajeni.
We have a thirteen hundred kilometers long front line that will be very hard to defend, like putting specifically people there.
Mamy linię frontu długą na tysiąc trzysta kilometrów. Bardzo trudno byłoby całą ją obstawić żołnierzami.
Second, it would be very hard to define and confirm.
Po drugie, byłoby bardzo trudno rozpoznać i potwierdzić, kto atakuje.
So imagine there is a drone that is exploding somewhere near the international troops.
Wyobraźcie sobie, że obok tych żołnierzy wybucha dron, a Rosja mówi, jak zawsze, to nie my.
And Russia said, as they were always saying, it's not us. Russia was saying that when they taken down the passenger uh, plane M H seventeen, that was confirmed that it was them.
Rosja tak mówiła, kiedy zestrzeliła samolot pasażerski lot M H siedemnaście, gdzie potwierdzono, że to oni. Rosja zaprzeczała, że zestrzeliła samolot Azerbejdżanu.
Russia said, denied that it was them when they have taken down Azerbaijan Airlines plane, and they never accepted this responsibility.
Nigdy nie przyjęła odpowiedzialności.
So what would happen in this very practical situation when we have international troops on the ground and then anonymous drones explodes and kills some of them, God forbid?
Co się stanie w takiej praktycznej sytuacji, kiedy będą tu żołnierze z innych krajów i anonimowy dron wybuchnie i kilku zabije?
Uh, what's going to happen next?
Boże broń.
And I think before you have an answer to that, uh, it's uh, early to send any troops here to Ukraine, because otherwise you will only show the world that Russia is strong and Europe is weak.
Co się potem stanie? Jeśli nie mamy odpowiedzi na to pytanie, to jest za wcześnie, by wysyłać żołnierzy tu, do Ukrainy. Bo tylko sprawiłoby wrażenie, że Rosja jest silna, a Europa słaba.
This is why you need to be ready for a very strong response if this happens.
Dlatego trzeba mieć przygotowaną bardzo silną odpowiedź w takim wypadku.
And I think and I hope that this is something that is being discussed today in Paris by the European leaders.
I myślę, i mam nadzieję, że europejscy przywódcy rozmawiali o tym w Paryżu. Wszyscy jesteśmy dorośli.
Well, we are all adults in the room.
Ustalmy, co zrobimy i co jesteśmy gotowi zrobić.
Let's figure out what are we going to do and what are we ready to do, and wh- which is important, where to get resources for that.
I co ważne, skąd wziąć na to środki.
Uh, so uh, the best way is to send uh, mm, weapons, uh, good weapons, and a lot of it, uh, so that you could win the war, not only stop it uh, mm, uh, for a while.
Czyli najlepszym sposobem jest wysyłanie broni, dobrej broni, dużo broni, tak byście mogli wygrać wojnę, a nie tylko zatrzymać ją na chwilę.
Mm, uh, that's what uh, I think.
That's what we have been saying since the day one.
To mówimy od początku i teraz, kiedy ludzie zaczynają liczyć, ile będzie kosztowało utrzymanie sił międzynarodowych w Ukrainie, ile będzie kosztowało dozbrojenie Ukrainy teraz, zamiast w dwa tysiące dwudziestym drugim roku,
And now when people are starting calculating, actually, like them, we, it all comes down to money, calculating how much it will be to support an international corps here in Ukraine, how much it will be if you, if you have to arm Ukraine now and not in twenty twenty-two. It turns out that sending us all the necessary weapons in twenty twenty-two was the cheapest option.
wychodzi, że wysłanie nam całego potrzebnego sprzętu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku było najtańszym rozwiązaniem.
But you know what?
Ale wiecie co?
Sending them right now is still the cheapest option of all available.
Wysłanie nam broni teraz jest wciąż najtańszą opcją ze wszystkich dostępnych.
And we hope that people will realize that at some point, uh, because obviously having um, um, one point five million army that President Zelensky said we would need to have to defend us ourselves in the long term would be much more expensive.
Mam nadzieję, że ludzie to sobie w końcu uświadomią. Bo oczywiście ciągłe utrzymywanie półtora milionowej armii, jak powiedział prezydent Zełenski, potrzebnej do samodzielnej obrony, będzie dużo droższe.
Uh, yeah, maybe uh, some of the Russian money frozen in the West could
Może można by użyć do tego rosyjskich pieniędzy zamrożonych na Zachodzie.
Absolutely.
be used for uh, to fund uh, this.
I think this would be the best possible way, because we have not seen Europe to make a huge strides in the matter, and three hundred billion euros uh, are still being stored in the uh, Belgian Euroclear Clear Depository.
Tak, myślę, że to byłaby najlepsza droga. Nie widzimy, żeby Europa robiła wiele w tej kwestii, a trzysta miliardów euro wciąż jest trzymanych w Belgii w depozycie Euroclear.
And uh, uh, right now is the time.
A teraz jest czas. Czas, by użyć tych pieniędzy do obrony Europy, zamiast myśleć, jak się dostać do kieszeni podatników.
Right now is the time to put them really on the task of defending the Europe, uh, instead of trying to figure out how to get into taxpayers' pockets for that. Russia have started the war, and it will be fair and just and absolutely legal way of using this money against them.
Rosja zaczęła wojnę i byłoby sprawiedliwe, by użyć tych pieniędzy przeciwko nim.
Uh, thank you very much.
Dziękuję bardzo.
Uh, we strongly pray that uh, Ukraine will uh, quickly uh, win uh, decisively uh, with uh, Russian against Russian uh, aggression um, and retake uh, uh, the, their land.
Usilnie modlimy się, by Ukraina szybko i zdecydowanie wygrała z Rosją i odzyskała swoją ziemię.
Um, we will see uh, what will uh, come uh, to pass in the near uh, future.
Zobaczymy, co się wydarzy w najbliższej przyszłości. Naszym gościem była Kira Rudik, posłanka ukraińskiego parlamentu, liderka partii Głos.
Uh, Kira Rudik was with us, a member of Ukrainian parliament and leader of political party Golos.
Dziękujemy.
Thank you very much.
Thank you. And glory to Ukraine.
Chwała Ukrainie.